Tusk jeszcze nie zaczął rządzić, a już możemy być pewni, że jedną z większych i pierwszych afer, która niedługo wyjdzie, będzie oczywiście afera wiatrakowa. Wyglądać to będzie w taki sposób. Oni już próbują zmieniać prawo, żeby tych wiatraków postawić jak najwięcej. Lewackie media i zagraniczne media będą wmawiać Polakom, jacy to Polacy są teraz szczęśliwi, jak to im jest teraz dobrze, bo będą mieli prąd z wiatraków. Już zmienia się prawo, tak żeby te wiatraki móc stawiać gdzie tylko będą, kurwa, chcieli, oczywiście kosztem mieszkańców. Pieniądze, które przyzna nam niby Unia Europejska, wcale nie trafią do Polaków, tylko trafią do niemieckich firm, które takie wiatraki produkują. W taki sposób oczywiście Tusk będzie ratował upadającą niemiecką gospodarkę, a media zagraniczne w Polsce będą mówić, jacy to są Polacy zajebiście szczęśliwi, bo mają teraz od Unii tak dużo wiatraków. To jest dopiero początek, skoro oni takie numery robią, zanim zaczęli rządzić, to zobaczycie, kurwa, co będzie się naprawdę działo. Pozdrawiam.